Witam Was na moim kanale Marcin Robię to Sam. Dzisiaj, jak już widzieliście po opisie, zajmujemy się wymianą chłodnicy zaworu E G R i oczywiście mamy dwie uszczelki, jedną i uszczelkę drugą. A wymieniamy z tego względu, że oczywiście chłodnica jest gdzieś pęknięta lub rozszczelniona, widać na niej płyn i oczywiście ubywa mi płynu chłodniczego i co jakiś czas muszę go dolewać. Ubytek płynu chłodniczego może świadczyć o tym w zasadzie o kilku rzeczach. Ja akurat zdiagnozowałem, że właśnie jest to obudowa chłodnicy i właśnie w Oplach jest to bardzo częsty problem. Te obudowy po prostu pękają lub się rozszczelniają. Oczywiście jeśli chodzi jeszcze o ubytek płynu, jeśli Wam ubywa płynu chłodniczego, może to być też inna przyczyna, na przykład uszczelka pod głowicą na zimnym silniku. Sprawdzacie sobie, odkręcając korek od wlewu oleju, czy od spodu nie ma takiej mazi, czyli płyn połączony z olejem. Możecie również sprawdzić na korku od spodu, czy nie ma takiej samej sytuacji. A więc tak, pooznaczajcie sobie każdy wężyk, najlepiej jakąś kolorową taśmą, aby później wiedzieć, gdzie go ponownie wpiąć. Wszystkie wężyki, które będą przypinane oczywiście do naszej nowej chłodnicy. Chłodnica, jak widzicie, jest nawet mokra z góry. Ja już sobie wszystkie wężyki poodznaczałem, także można odkręcać śrubki. Macie dwie śrubki od góry, dwie śrubki na dole i jedna jest głębiej jakby w środku naszej obudowy chłodnicy. Mamy tutaj do odczepiania troszkę kostek, także ja profilaktycznie odpinam sobie plusa od akumulatora i wtedy wiem, że nie dochodzi żadne napięcie i możemy sobie działać dalej. Odczepiamy teraz wszystkie opaski, które nam przeszkadzają w tym, aby te przewody sobie poprzesuwać. Odczepiamy wszystkie paski I robimy miejsce sobie, żeby dostać się do naszej obudowy. Aby odkręcić tą śrubę Torx, którą widzicie w lewym górnym rogu, musicie najpierw odkręcić tą śrubkę z prawej strony, dolną, czyli tą, którą tam pokazuję, a następnie będziemy mieli dojście do tej śrubki, do tego Torxa, który jest tam. Jak widzicie, przewody już poodpinałem sobie, wszystkie kostki, prawie wszystkie. Tutaj mi została jedna kostka, ale bardzo ciężko ją wysunąć z tego metalowego czegoś. Bardzo to zardzewiało tak naprawdę i tu może być problem. Pozostałe kostki pozwiązywałem sobie do prawej strony, żeby był łatwy dostęp do wyjęcia tej chłodnicy. Odczepię sobie tą kostkę i za chwilę biorę się za śrubki, które są wokół. Najpierw musimy odkręcać tą śrubkę, czyli to jest śrubka od podtrzymywania bagnetu. Jeśli odkręcimy to, to tam jest taka blaszka z tyłu i ona umożliwi nam dostęp już do śrubki od samej obudowy chłodnicy. Także działamy. Za chwilę do Was wracam. Tak jak widzicie na nowej chłodnicy, u góry mamy dwie śrubki, na środku mamy jedną i na dole mamy dwie. Może pokażę, jak to wygląda od tej strony. Czyli ona jest zamontowana w ten sposób. Musicie sprawdzić, jeśli chodzi o ten otwór na środku, grubość klucza, który będziecie wkładać, żeby Wam oczywiście tutaj wszedł, bo to miejsce jest dosyć wąskie. No i tutaj mamy te dwie śrubki większe u góry i od dołu, tak jak mówiłem wcześniej, tu jest jedna i tu jest druga śrubka. Jeszcze nówka sztuka będzie założona. Aha, i jeszcze jedna rzecz. Zapomniałem Wam dodać, że oczywiście spuszczam cały płyn. Za chwilę pokażę, w jaki sposób to się robi i przy okazji sobie go po prostu zmienię na, na nowy. A więc tak, jestem pod autem, troszkę warunki spartańskie. Tutaj mamy miejsce, którędy będzie spływał nasz płyn. Jest to lewa strona zderzaka, jak stoicie przed autem. I tutaj zaraz macie taki czerwony korek. Ten korek trzeba odkręcić w lewą stronę, czyli w przeciwną stronę do wskazówek zegara. I oczywiście tędy poleci Wam płyn. A teraz zabieramy się za spuszczanie płynu. Odkręcamy w lewą stronę.
Ok, jak widzicie, udało się wyjąć chłodniczkę. Powiem Wam, że trzeba mieć naprawdę spra- sprawne ręce, żeby odkręcić te wszystkie śrubki, ale jest to oczywiście do zrobienia. Wyciągamy naszą chłodnicę z obudową oczywiście. Tu wyjąłem sobie już uszczelkę wokół tego. Tą starą. Oczywiście i tak jedno i drugie jest do wyrzucenia, bo razem, razem z nową obudową mamy nową uszczelkę i chłodnica E G R oczywiście. I teraz pozostaje mi jeszcze wyjąć tą uszczelkę, którą tam widzicie. Włożyć oczywiście nową i później wkładamy chłodnicę E G R i, i samą obudowę. Czyli teraz wszystko robimy w odwrotnej kolejności, tak naprawdę teraz powinno pójść to dużo sprawniej. Renowacji też oczywiście poddam y, tą blaszkę, która jest u, u góry na obudowie samej i służy w zasadzie do przytrzymania wszystkich kostek. Widzicie, jaką to ma jakość. Weszła po prostu rdza na to, trzeba to wyczyścić i jeszcze raz pomalować. Tak, widzicie, wężyki pooznaczane, żeby było wiadomo, gdzie później każdy wpiąć. I jeszcze Wam powiem jedną rzecz. Jeśli chodzi o klucz, jaki powinniście mieć, zaraz Wam włożę, powiedzmy, taki kluczyk. I zobaczcie, wchodzi to tak naprawdę dosyć głęboko. Długość takiego klucza myślę, że musi mieć co najmniej te piętnaście centymetrów, żeby można było swobodnie odkręcić sobie wszystko. Jak będziecie mieli krótsze, to czy, czy te śrubki, które są od spodu, czy, czy ta, która jest w środku, no może być zdecydowanie problem, żeby to odkręcić. Ok, obudowa chłodniczki przygotowana do montażu, założona nowa uszczelka. Założona oczywiście nowa uszczelka od strony silnika. Tak to wygląda. No i teraz przystępujemy do wkładania wszystkiego z powrotem, czyli odwrotna kolejność. Jak widzicie, mam też pękniętą obudowę. Zauważyłem, że to jest standard w wielu wersjach. Także jakość, przede wszystkim jakość. A więc wszystko pospinane, kostki podpięte, obudowa nowa na swoim miejscu.
Mam nadzieję, że wszystko jest podpięte. Teraz nam pozostaje jeszcze zakręcić dolny korek od spustu płynu chłodniczego. Dolewamy oczywiście płyn chłodniczy, odpowietrzamy układ chłodzący, no i w drogę. Jeśli Wam się podobało, zapraszam Was do subskrypcji kanału, później kliknijcie na dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Zapraszam Was również na grupę na Facebooku, grupa Marcina Robimy to Sami, Instagram Marcin Robię to Sam i do następnego. Trzymajcie się. Ok, płyn dolany, odpalony silnik. Jeszcze z takich ciekawostek. Teraz, żeby odpowietrzyć układ, musicie najpierw poczekać, aż silnik Wam się rozgrzeje do około dziewięćdziesięciu stopni i wentylatory zaczną działać. Wtedy nam powinno też zacząć ubywać płynu chłodniczego, bo on pójdzie jakby w, w obieg i będziemy musieli pewnie dolać jeszcze. I później jeszcze dobrze jest się przejechać, od, odpowietrzyć, czyli odkręcić korek ponownie, gdy jest mało, dolać jeszcze. No i tak myślę, że na chwilę obecną byłoby to na tyle. W zasadzie rzeczy, jakich potrzebujecie, to tak, odrobina cierpliwości, długie klucze. Nie wierzcie, że jak ktoś wam powie, że będzie to trwało około pół godziny, myślę, że spokojnie cztery pięć godzin trzeba na to liczyć i tym bardziej, że ja, ja to robiłem pierwszy raz i wy też to będziecie pewnie robić pierwszy raz. Także powinniście dać radę, a ja czekam, aż mi się rozgrzeje silnik i zobaczymy, ile płynu jeszcze będę musiał dolać.